Bauhaus spółka z o.o. rozpoczęła działalność w listopadzie 2001 roku. Firma miała się specjalizować w wykonawstwie stanów surowych obiektów mieszkalnych, przemysłowych, usługowych i handlowych. Od początku konsekwentnie realizowana jest żelazna reguła połączenia jakości oferowanych usług z szybkością prowadzenia procesu budowlanego, przejrzystością zasad działania oraz bezpieczeństwem tak, aby efekt końcowy był zgodny z założeniami inwestorów, którzy obdarzyli nas zaufaniem. Nasze powodzenie polega na wypracowaniu nowej jakości, stylu i dynamiki działania, a nie na powielaniu dotychczasowych, powszechnie znanych i utartych wzorców. Spółka Bauhaus posiada duże doświadczenie w wykonawstwie, które opiera się na ludziach. Ich zdolności organizacyjne, jak i wiedza techniczna sprawdziły się na wielu budowach, a więc miejscach, które obnażają błędy i niedoskonałości. Firma Bauhaus, rozwijając swoją działalność, otworzyła w kwietniu 2011 roku oddział, który ma prowadzić działalność deweloperską ukierunkowaną na inwestycje o charakterze turystycznym, położone w Trójmieście oraz w pasie nadmorskim naszego województwa. Start w tej niełatwej dziedzinie rozpoczęliśmy od miasta szczególnie ważnego w naszej działalności – Sopotu. Ta nadmorska miejscowość turystyczna posiadająca statut uzdrowiska położona jest nad Zatoką Gdańską i razem z Gdynią i Gdańskiem tworzy Trójmiasto. Zamieszkała przez około 38 tysięcy mieszkańców, rozciąga się między morzem a wzgórzami na przestrzeni 4,5 kilometra. Rozwój Sopotu to przełom XVIII i XIX wieku, kiedy to kąpielisko sopockie stało się miejscem spotkań polskiej, niemieckiej i skandynawskiej socjety. Przybywający do Sopotu wabieni są pejzażem zatoki, piaszczystą plażą i malowniczą skarpą wznoszącą się w pobliskim Orłowie. Miasto to ma urzekające scenerie, które tworzą naturalny krajobraz, liczne obiekty rekreacyjno-wypoczynkowe rozciągające się na ponad 4 kilometrach plaży oraz oczywiście najdłuższe w Europie 500-metrowe drewniane molo, obowiązkowe miejsce spacerów i wypoczynku. Sopot to także najsłynniejszy w Polsce deptak, zwany przez mieszkańców i turystów Monciakiem, przy którym mieszczą się liczne puby i galerie, a w lecie możemy spotkać muzyków, portrecistów czy uliczne teatry wędrowne.
Warta odwiedzenia jest także przystań rybacka, hipodrom, Muzeum Sopotu oraz wiele zabytków architektury świeckiej i sakralnej, których nie sposób w tej prezentacji wymienić. W tej urokliwej scenerii, przy ulicy, która wzięła swą nazwę od twórcy uzdrowiska Sopot, byłego lekarza wojsk napoleońskich Jana Jerzego Haffnera, powstanie właśnie nasz nowoczesny hotel typu kondo. Położony blisko morza będzie oferował gościom wypoczynek w swych ekskluzywnych wnętrzach nieco na uboczu od zgiełku kurortu, a właścicielom apartamentów opłacalną stopę zwrotu z inwestycji, połączoną oczywiście z możliwością korzystania z uroków pobytu w tym pięknym kurorcie. Bauhaus swoją misję wypełnia także poza placami budów. Jako przedsiębiorstwo chcące kreować otaczającą nas rzeczywistość, a nie tylko otaczającą nas przestrzeń, sponsoruje Sopocką Szkołę Katamaraningu Navigo, działającą od 2003 roku. W ten sposób Bauhaus stara się przyczynić do rozwoju żeglarstwa w Trójmieście, tworząc wspólnie z Navigo miejsce, gdzie nasza młodzież może efektywnie spędzać czas. Nasza firma stara się wyjść poza ramy prowadzonej działalności gospodarczej, w myśl zasady harmonijnego współtworzenia otoczenia, w którym funkcjonuje, wychodząc naprzeciw potrzebom lokalnej społeczności. Siedzibą spółki jest Sopot, nierozerwalnie związany z morzem i sportami wodnymi, w związku z czym Bauhaus poczuwa się do obowiązku czynnego uczestnictwa w życiu miasta, będącego siedzibą firmy, w tym przypadku na niwie związanej ze sportem i rekreacją. Mamy nadzieję, że wytrenowani w szkole Navigo zawodnicy będą kiedyś dostarczać nam wielu radości ze zwycięstw odnoszonych na regatach o skali międzynarodowej. Pozdrawiamy i do zobaczenia w Sopocie.